W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Głosiciel dobrej nowiny. Głosić Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. O jak wielka jest życzliwość Syna Bożego ku całemu rodzajowi ludzkiemu. Nikogo, choćby nawet najpodlejszego i najbardziej niegodziwego, nie chce wykluczyć z niebieskiej Ojczyzny, gdyż poleca tym, których wyniósł do godności apostolskiej, aby głosili Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, tak królom, jak obywatelom, tak panującym dynastiom, jak podwładnym, tak panom, jak sługom, bogatym, jak i ubogim, zarówno starcom, jak i dzieciom, po prostu wszystkim ludziom, dosłownie wszystkim. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. O Jezu nasz Zbawicielu i Mistrzu, przez wzgląd na sługę Twego świętego Stanisława, który korzystał z każdej okazji, by głosić Słowo Boże i nieść pomoc duchową pozbawionym opieki duszpasterskiej, udziel nam tej łaski, byśmy pociągali innych ku Bogu słowem i przykładem własnego dążenia do świętości. Święty Ojcze Stanisławie, łaskawy orędowniku Boga, obrońco uciśnionych i patronie zagrożonego życia, zawsze gorliwie służyłeś Jezusowi i Jego niepokalanej Matce dla ratowania dusz nieśmiertelnych i litowałeś się nad wszelką nędzą. Ufny w Twoje wstawiennictwo, uciekam się do Ciebie i proszę, abyś nie odmawiał mi swej pomocy. Wyjednaj mi u Boga łaskę, o którą Cię z ufnością proszę, i pomóż mi pełnić w całym moim życiu wolę Ojca Niebieskiego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.